Cześć, z tej strony rawazemio i to jest w kolejnym odcinku z Subnautiki, a pierwszy odcinku z Subnautiki na trybie kreatywnym, powiedzmy. Tak, to jest mój tryb kreatywny, po co mi tyle paneli? Nie pytajcie. Coś, może wam kiedyś powiem, ale nie teraz. Yy, I co dzisiaj robimy? Tutaj chciałam sobie o, o tu zbudować takie pomieszczenie fajne. Pokażę wam później, co w nim będzie, jak już zbudujemy je. I pomieszczenie o to tu przerobić na bar, bo mam teraz pokój, który jest wyżej. Więc przeróbmy to na bar. Zacznijmy może od niszczenia takich rzeczy. Tylko sobie w zasadzie takie zdjęcie mógłbym na górze, na górę przenieść. Dobrze. No, to piękne akwarium, bardzo różnorodne. Mam nadzieję, że to na odcinku będzie lepsze. To w sensie prawdziwe. Dobrze, tylko jeszcze to bym powiesił sobie gdzieś to, tutaj na przykład zdjęcie i jak ja mam zdjęcia? Yy, to jest chyba to fajne, co bym chciał. Nie, e, chwila, to muszę przesłać. Chyba tak? Tak? Prześlij. I działa, super. Mm, to teraz tak, tutaj będzie taki fajny pokój do badania chorób. Yy, jak może oglądać, znaczy ja w tego serii nie pokazałem, nie wiem, czy kiedyś wrócę do survivalu, ale możliwe, że tak. I od razu mówię, nie, to nie jest ostatni odcinek Subnautiki. To nie jest tak jak z Fortnite'em, bo z Fortnite'em byłem pewien, to jest ostatni odcinek. Z Subnautiką nie jestem pewien, czy czasem na, do niej nie wrócę. Na razie na kreatywie wam po prostu pokazuję kilka rzeczy. O, piękny zbiornik. Ja tam miałem łypacza, mm, tylko ja muszę zrobić, żeby był zakażony, niestety. Biedny łypacz, ale spokojnie, normalnie on by po prostu trafił do reaktora biote, tego. Jak to się nazywało? Bioreaktora, by trafił i został zmielony na masę, więc wiecie. E, przynajmniej sobie pożyje. Może umrze od choroby, ale trudno, tylko ja muszę poczekać, aż on się tutaj zarazi. Więc ty sobie tutaj pobądź trochę. Ja sobie wyjdę, ty się pozakażaj i wracamy może już do budowania teraz. Ja tam może pod koniec odcinka sprawdzę, czy on się już y, zaraził. Y, to trzeba w ogóle wyburzyć, wyburzyć wszystko. Y, bo tutaj... Okej. Okay. To trzeba wszystko wyburzyć. Nie, nie chciałam kosza na świeci otwierać. Mm, zabierzmy sobie. Nie mogę? Czy ja to mogę rozwalić? Nie, mogę tylko to zabrać.
Ale to dobrze. Mm. To zostaje. To trzeba usunąć. No i tutaj to na razie zostanie ta szafka. Ale dobra, zajmijmy się barem. Mm, w barze powinien być stół barowy. Mm, drugi stół barowy. Kosz na... na co? Na śmieci, tak? Yy, to na śmieci może być. Nie wiem, czy tak powinien być odwrócony, ale trudno. Yy, chyba krzesła biurowe tutaj po prostu damy. Tak będzie najlepiej to zbudować. Yy, proszę się odwrócić krzesło. Mhm. Mogę usiąść? Mogę. Świetnie, to jest bar. Yy, jeszcze, halo, ukradli mi narzędzie do budowania. Mm, ale jeszcze wracając do tematu o Subnautice, yy, może będę jeszcze serię na survivalu kontynuował i no, po prostu chciałam powiedzieć, że cały czas jeszcze się muszę trochę zastanowić, czy będzie Subnautica, czy nie. Więc dlatego nagrywam ten odcinek. Yy, jeszcze do tego, jakoś to dać miejsce badania chorób, to może zachowałem jakąkolwiek ostrożność i postawmy tutaj drzwi. Drzwi się nie da. No trudno, to będziemy zakażeni. Tutaj też się nie da, prawda? Nie, nie da się ich tak ustawić. Ale łypacz już się zakaził, więc będzie co tutaj wrzucić. I potrzebujemy też tutaj ramki. Mm, piękna ramka. O tu, na zdjęcie. I tu zamieśćmy o to. E, to jest ogólnie o okazie z objawami infekcji. Zeskanować sobie można takiego z chorobą i wtedy jest pięknie. Więc co? E, jeszcze wrzućmy tam tylko tego łupacza. Mm, tędy się do niego idzie. Mm. Dziękuję. O, powinien być cały czas zakażony. Więc to będzie oczywiście nasz, nasz priorytet, żeby on był zakażony, bo nie ma co badać zdrowego łupacza. Mm. No i piękny zakażony łypacz. Mamy chorobę w bazie, jej udało mi się zakazić całą planetę na nowo. Jestem najlepszy. Yy, więc co? To by chyba i tak było na tyle z tego odcinka. Po prostu chciałam powiedzieć, że może jeszcze Subnautica kiedyś będzie, jak komuś się podobało. Ona jeszcze może wrócić na kanał. To nie jest tak jak z Fortnite, więc to nie jest ostatni odcinek Subnautiki. A więc co? Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i pa. Chociaż nie, poczekajcie, mam jeszcze pomysł. Trochę was oprowadzę po bazie. Tu jest mój pokój. Yy, kolorowe akwarium, różnorodne. No, całkiem jest chyba okej. To jest fotel dowódcy? Chyba tak. O. Można sobie usiąść i patrzeć się na automat. No, świetna rozrywka.
Ym, co ja to jeszcze mam? Tutaj mam o, ogólnie roślinarnię. Nie, tak się nie mówi. Y, tego nie chciałam zbierać. Y, mam tutaj... Jak to się nazywa? Y, szklarnię. O, może być szklarnia. Znaczy, tu nie ma za dużo okien, ale, ale jest ich trochę. To już coś. Mm, potrzebuję więcej drzewa bulbowego. O, wsadźmy je tu. I wsadźmy je tu. I voila, i szklarnia gotowa. Znaczy, tutaj w sumie jeszcze jak to szklarnia, mm, dorzuciłbym oto. I tutaj może jakieś później rośliny kiedyś wsadzę. No, ale to kiedyś. Tutaj rośnie dobrze. Mm, no to tutaj to chyba wiecie co jest, przed chwilą to pokazywałem. E, tutaj mamy moją piękną jadalnię. Tutaj mamy dok, tam jest dok Prauna, tutaj jest, tu jest dok Simafa. Tak się to otwiera. Od kiedy to tak działa? Kiedyś była taka fajna animacja tych zamykania czy otwierania drzwi. No niestety popsuli. Znaczy nie czy popsuli, ale wolałbym, żeby tak było. Yy, tutaj mamy ładowarki. Obserwatorium piękne. Piękne. Mm, filtrator wody. Takie prywatne akwarium dla stalkera. Tak, on mnie nie gryzie tutaj. Tutaj akwarium, ono miało być tutaj początkowo wszystkie stworzenia w grze, ale niestety było jedno zakażone i na tej podstawie się dowiedziałem, że one się zakażają. No, poza zgniotku, zgniotka nie, chyba nie może być zakażona. Czy ona, ona pewnie jakby ją zeskanować jest zakażona, tylko po prostu ma teksturę, że nie jest. Ale tutaj mamy bioreaktor, tutaj mamy akwarium łypaczy, z którego biorę śmiałków. One tutaj y, powstają na nowo. No i na przykład sobie tutaj idę i teraz, nie wiem, mogę dorzucić ich trochę, no a resztę sobie odłożę do szafki na później. No ale to jest chyba wszystko. A, i sterownia skanująca. I to by było chyba wszystko w tej bazie. No, trochę zaszalałem, ale nie jakoś bardzo. Więc co? Ja mam nadzieję, że się spodobał. Do zobaczenia w następnym odcinku Subnautiki, innych gier, Minecrafta, Arka, zależy kto co woli. Mam nadzieję, że się spodobał. Do zobaczenia, cześć i pa.